Hejka wszystkim! Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj będzie to napełnienie miseczek moich świnek morskich. E, więc jeden widz właśnie e, pod filmikiem napisał mi propozycję na filmik i było to napełnienie miseczek świnek morskich moich. I bardzo mi się to spodobało, więc pomyślałam, że to nagram. I aktualnie pokazuję Wam się tutaj Laki. Więc myślę, że możemy zaczynać. Na początku napełniam miseczkę na karmę. Ja mam miseczkę taką na karmę z Trixie ze świnką morską. Więc na początek daję granulat. Ja mam granulat z firmy J Farm Grainless Junior Complete. Właśnie dla Lakiego. I to są takie granulki. Światło trochę przekłamuje kamera ten kolor tych granulek. W rzeczywistości są jaśniejsze, ale Laki bardzo je lubi. Ja daję tyle granulatu na cały dzień. Tak to wygląda. I kolejną rzeczą, jaką daję do tej miski, są to dodatki. I dzisiaj daję płatki kwiatów i suszone jabłko oraz trochę groszku. Dobrze, miseczka na karmę prezentuje się tak. I teraz zaczynamy z miseczką na zioła. I tutaj mam miseczkę na zioła. Wygląda ona tak. Jest ona taka sama jak miseczka na karmę, tylko ma jaśniejszy nadruk, nie wiem dlaczego. Jedną zamawiałam z Hipcia, a druga, a drugą kupiłam w sklepie zoologicznym i to może dlatego. Ale po prostu y, tamte linie są jakby ciemniejsze, a ten obrazek jest taki jaśniejszy. Na sam początek daję babkę lancetowatą Stivo. Daję jej o tyle. I dzisiaj daję też trochę ziół uzupełniających dla świnki morskiej. I ziół daję uzupełniających tyle. I ostatnią rzeczą jest to mniszek lekarski Stivo. I jak coś, to mam to przepakowane do różnych pojemników, bo niestety ale Tivo ma słabe opakowania i później zioła mi się rozwalają w szafkach, a tak po prostu mam albo w takich woreczkach, albo w, opako- w takich pudełkach plastikowych. I już dałam wszystkie rzeczy dzisiaj z ziół. Tak to wygląda. Taka porcja starcza na cały dzień dla Lakiego, więc myślę, że jest ok. I teraz czas na świeże rzeczy i dzisiaj dam to do takiej miseczki.
Więc tutaj mam już przygotowane dzisiejsze śniadanie. No takie, ja daję właśnie taką miskę na cały dzień. Czasami daję coś wieczorem, na przykład troszkę ogórka albo coś takiego. Często jak robimy jakieś sałatki, to też dajemy na przykład skórki od ogórka i sobie Laki zje. I tak, y, dzisiaj jest to pietruszka, trochę arbuza, y, tam jest papryka, marchewka, ogórek. No i to chyba wszystko. I tak to wygląda. A tutaj mamy śniadankę, śniadanko dla Kukiego. Teraz właśnie karmiłam Kukiego karmą ratunkową ze strzykawki, a tutaj dostaję takiego gerberka, jabłko, banana, on to bardzo lubi. Pani weterynarz powiedziała, że jak to lubi, to żeby mu dawać, żeby właśnie e, nam nie spadał z wagi. No i zaraz włożę to wszystko do klatki i sobie prosiaczki zjedzą. Więc tak wyglądają wszystkie rzeczy, które daję moim świniaczkom. To jest właśnie mus dla Kukiego, świeże rzeczy, zioła i karma i dodatki. I aktualnie właśnie się Laki z wami wita, bo Kukuś jest jeszcze na karmieniu. Więc tak to właśnie wygląda. Wszystko. Tutaj daję te miseczki, a tam na górę mus dla Kukiego. Więc jeśli filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. No i do następnego odcinka. Jeszcze na samiutki koniec chciałam serdecznie pozdrawiać Świat Loli i Chomiczków, Szczurze Łapki, Kawi Świat, Łapkami moich pupili, Lusia Debani, Kika Fika, Psiaki i Stella, Pieskie Życie, Magdalena Arciszewska, Słodki Martik, Suzy i Jessie, Mika Achan i Koński Kanał. Serdecznie Was pozdrawiam. Jeśli Wy chcecie być pozdrowieni w kolejnym odcinku, napiszcie komentarz, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!